Z 21 roku o numerze 6851, czarną drapkę delatkę na szklanym oku, jest to samiczka. Tutaj mamy samczyki, jest to numer gołębia 20 26 35, 21 rok, gołąbka czarny drapa de lat. To będzie też samiczka z 21 roku. Czarna drapka de lat. I tutaj mamy cztery samczyki. Jest to numer gołębia 2274 z 24 roku. Czarny samczyk drapa de lat z takim białym właśnie markerkiem na kuperku. Także gołąbki bardzo ładne. Ostatnie lotkowanie pierzy, także zdrowe ptaki. Tu mamy starego gołąbka 16 roku. Numer gołębia to jest końcóweczka. To będzie gołąbek o numerze końcówki 432. 432 z 16 roku. Ładny samczyk czarny drapa de lat. I tu mamy kolejnego samczyka. Numer gołębia to jest 4473, 23 rok. Czarny drapa de lat. Białe takie plamki na ogonku. Widać markerki, także gołąbek też bardzo urodziwy, jest to samiec. I tutaj mamy numer gołąbka, to jest 2025, 23 rok samczyka, czarny drapa de lat. Mamy samiczki ze trzy i mamy samczyki, także jakby ktoś chciał parki czy samiczki, to śmiało można tutaj dzwonić. Także zapraszam serdecznie, życzę miłego popołudnia.